dwudziestego drugiego luty. Znowu wybrałem się na rzuty. Zasuwam sobie koło takiego grodzenia. I leży piękna tyczunia. Chyba dwunastak, tak mi się wydaje. O, ładny. Ładny, ładny. Ale szczęście dopisuje. O kurde, zobaczcie. Tam jest drugi. Tak właśnie spojrzałem. Idziemy. O, to musi być para. Oczywiście. Ale będzie piękna para, koło szóstki. Tak mi się wydaje. W domu zważymy. Piękna para. Trzecia w tym sezonie. Masakra. Tak można zbierać blisko siebie pary. Nie trzeba szukać nie wiadomo ile. Już straciłem nadzieję, bo na nowy teren pojechałem. No ale chyba cały dzień tu polatam. Bo taką pasę mam, że nie wytrzymałem, chorobowe poszło. Dobra, lecimy dalej, pozdrawiam.